Zapraszam cię tutaj.
Nigdzie nie idę teraz.
No chodź!
Teraz nie idę.
A dlaczego nie?
Bo czego?
Bo mecz jest ważniejszy ode mnie, tak!
Tak, oczywiście, teraz tak.
No chodź!
Wyjdź, wyjdź.
Proszę cię! Dobra, to nie!
Pierdol się.
To nie, sam, nie odzywaj się do mnie! Bardzo ładnie się do mnie odzywasz.
Będziesz mordę wydzierał na no, na chama będziesz szedł.
Nie dzielam się tylko, proszę cię. Proszę cię tylko.
Patrzę na mecz, nie.
A ty do mnie pierdol się.
No, pie, pier...
Powiedziałeś pierdol się, nie przeprosić, to nie przeprosić.
Pierdol się, powiedziałem. Wyjdź.
Przeproś mnie.
Wyjdź.
Okej, to nie przepraszam, to się do mnie nie odzywaj.
Tak.
To nie odzywaj się do mnie. Za to pierdol się. Widzowie, Ry pan Ryszard powiedział, żebym się pierdolił. Chciałem z nim na papierosa pójść. Na papierosa chciałem pójść z moim tatą, panem Ryszardem. On powiedział, że nie i powiedział pierdol się do mnie. I powiedział do mnie pierdol się. Powtarzam, pan Ryszard, chciałem pójść na papierosa, chciałem pójść na papierosa z moim tatą, panem Ryszardem. Mój tata zaczął mnie krzyczeć, powiedział do mnie pierdol się. I powiedział do mnie pierdol się.
Palę.
Nie, ja nie palę stąd. Spadaj. Powiedział do mnie pierdol się, ja to się nie odzywam się. Powiedział do mnie pierdol się, ja to się nie nazywa do mnie.
Pieprz się, powiedziałem, nie pierdol się, hamuj.
Powiedziałeś pierdol się do mnie. Ja słyszałem wyraźnie.
Chodź.
Co mam ci dać wybaczyć? Powiedział do mnie pierdol się, mam ci wybaczyć?
Nie drzyj się.
I krzyczałeś na mnie.
Nie drzyj się, nie pierdol głupot, powiedziałem pieprz się.
Nie, powiedziałeś pierdol się do mnie.
Nie kłam, nie kłam, głuchy jestem.
Słyszałem wyraźnie. Kocham cię.
Ja ciebie też. Nie gnieć mnie.
Ja też, ja też cię przepraszam, ja też cię przepraszam, że byłem taki zły.
No, no właśnie, wchodzisz i chodź, i drzeć się na mnie.
Przepraszam. Dobrze, przepraszam, przepraszam cię, kocham, kocham cię.
No już, okej. Dobra. Zgoda była, powiedziałem, że zgoda, nie bij mnie.